Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Dorotka Crow, a dzisiaj z okazji Halloween chciałam nagrać grę pod tytułem NOTALONE. Gościnnie na odcinku jest ze mną e, Yelow.
Hello.
Hello. Tak więc e, gramy. New game. Ojejku. Co tu się dzieje? Dlaczego ja nic nie widzę? Czy ja muszę podnieść... Czekaj, czym się podnosiło? E?
Eee, klikasz po prostu.
A, no tak, Jezu.
I kliknij G.
G. W ogóle, jaki krajobraz to jest fajny górski. Tajemniczy dom po środku, ale nie mogę się dostać do środka. Gdzie to może być ten klucz? Już dawno grałam, nie pamiętam za bardzo. Właśnie przez ten czas zostały wprowadzone tutaj nowe aktualizacje, z tego co wiadomo. Jakieś głosy słyszę. Dziwne są te głosy. Tak, tu jest klucz. Wiedziałam. It's locked. To jest zamknięte z tej strony. Nawet grill. E, dobra, tak, e, tak jak już wspomniałam, wcześniej grałem w ten tytuł, e, więc e, początek gry mnie nie zaskakuje, ale z pewnością będę miała problemy pod koniec.
Drynij do drzwi.
Drętni.
Tak. Jej, oznaka.
Jej, jej, osiągnięcie.
Prawym otwierasz drzwi. Odkluczasz.
Czekaj, prawy, prawy to jest... Tak, to jest ten.
Kliknij tab przed tym, zanim wejdziesz. I możesz przeczytać sobie informację.
Mm. Ach. Nie mam pojęcia, co to pisze, ale chyba password to jest tysiąc czterysta osiem. Tego co...
No, to możesz iść dalej.
Tab, tabem się zamyka. O nie, no już wiem, że trzeba wpisać to tysiąc czterysta... Ała! Ała, moje uszy! O, to było najgorsze, tego się spodziewałam właśnie. U...
Najbardziej znienawidzony dźwięk w ogóle. E, dobra, naszym zadaniem jest e, zbieranie, e, zbieranie tutaj e, tych światełek, kluczy do odpowiednich drzwi, żeby można było...
Światełek nie musisz, po prostu żeby światło miał.
A. Pamiętam, że Polaroid gdzieś był.
Możesz, możesz prawym i scrollem zoomować.
A. Pamiętam, że gdzieś był Polaroid.
Prawy, przytrzymaj prawy i scroll. Wtedy przybliżasz rzeczy. Masz wszystko w menu po lewej, po prawej w dole, na dole pisze wszystko.
Dobra, tu jest kuchnia. Ciekawe, czy można coś wyjąć, nie? Potrzebuję, potrzebuję zapalniczki. Dobra. Tego nie otworzymy, potrzebujemy zamknięte je, potrzebujemy klucza. W ogóle te dźwięki są chyba z radia. Jak się zapalało, bo już nie pamiętam. Glowsticki.
Kliknij G. A, nie masz więcej glowsticków chyba. Czy masz? Pokaż ekwipunek. I kliknij. No i teraz G.
Ale to było otwarte. Tam jest zamknięte. Dobra, próbujemy wszystkich drzwi, które na pewno muszą być otwarte. Któreś. Dobra, w ogóle to można biegać, wow. Za pomocą shifta. Na razie wszystkie są otwarte. Zamknięte znaczy. Jej, twoje zdjęcie.
Kliknij. Jej.
Jej. Nic.
Nie, zostaw przekrwione.
Dlaczego?
Bo odblokowujesz jak drzwi.
Nie. Nie widzę swojej postaci. Lustro ze Shreka. Któryś z pokoi na pewno musi być ten klucz, no. Bo to nie ma bata.
Możesz włączyć radio.
Nie, bo wtedy będzie mniej... Wtedy będzie tak dziwnie trochę. Jak jest mimo wszystko raźnie, jak jest to radio.
Ale pamiętam właśnie...
Odblokuj drzwi u góry.
Właśnie, pamiętam, że te drzwi się otwierały najpierw. Tak. Jejku. Dobra. O, łóżko. Pierwsze, o czym myślę, to to, żeby się położyć.
Zapalniczka. Nie bierzesz?
Gdzie?
No tu leży przed tobą.
Poszukiwania kluczy trwają dalej.
Nie używaj zapalniczki, używaj glowstick. Zapalniczkę możesz używać do tego. Do...
Do świec.
Hehe.
Klocek Lego.
No tak.
Han Solo.
E, możesz zapalać świeczki po prostu na dole. I one się palą.
W ogóle te lustra są fajne, to jakby to miało być lustro, to jest jakaś, jakiś, jakaś ciecz, to imituje ciecz jakąś. Dobra, tu chyba.
Rtęć.
Tak. Kolejny glow stick.
Kluczyk.
Klucz.
Klikasz w cień klucza. Klucz jest wyżej obok. O.
Jezu. Jakiś dzieciak się kurde tutaj śmiał. Tak, trzeba otworzyć na górze, wiem o tym.
Na takie rzeczy się nie dam nabrać.
Nie dam nabrać. Kabina prysznicowa. Bardzo ładnie to jest wszystko zrobione w ogóle. Trochę ponury styl, taki betonowy. A właśnie.
Do.
Któryś z tych drzwi na pewno będzie, będzie ten y, klucz potrzebny.
Ten klucz potrzebny.
W ogóle zauważyłam, że można y, się wychylać. Tych wszystkich. Dobra, słuchajcie, do czego to jest klucz? Bo ja nie mam pojęcia.
Pod tabem przecież masz i możesz zobaczyć. O. Do łazienki.
Little tap allows do łazienki.
No to szukaj łazienek.
O, chyba glowstick mi się kończy powoli. W ogóle ja bym zamknęła te drzwi, wiesz, bo ja się boję. Ja nie lubię otwartych drzwi w domu zawsze. Staram się zamykać. Łazienki są tam, z tego co mi wiadomo, z tego co pamiętam.
W ogóle zamiast tego to szukaj więcej kluczy. Dużo jest rzeczy w kuchni. Ten klucz nigdzie nie będzie pasował. Bo jeszcze nie przeszłaś dalej.
Really?
Tutaj jest jeden, jeden klucz. Nie tu, tylko w kuchni.
Glowstick.
Tu jest kuchnia.
O, możesz kliknąć. Nie tak, po prostu klikasz, nie musisz wyciągać. Schowaj to, bo marnujesz tlen.
Jej, nie trzeba wyciągać, żeby kliknąć. A te świeczki się nie kończą.
Tak, tutaj jest klucz na stole.
Jest klucz! A.
Nie zabij się.
Rzucam na stole. Zbieranie glowsticków. Jest, światłość nastała. Nastała epoka światła. Added to inventory. Zaraz sobie przeczytamy oczywiście tą notatkę. No, w końcu jasno. W końcu jasno. Jeszcze gdzieś jest ciemno w którymś z pokoju.
Masz dwa klucze, a ty chodzisz po górze. Idź na dół.
Nie, bo ja chciałam zapalić wszystkie świeczki, wiesz?
I w z kuchni nie wzięłaś rzeczy. Po co? Z kuchni nie wziąłeś rzeczy.
Gdzie tu może być kolejna rzecz?
No w zlewie było, przy lodówce. Ja już dwa razy widziałem, jak to mijasz.
Rzeczywiście jesteś w zlewie. Tu coś jest. Magnet... Kaseta V H S. Nawet telewizor się sam włączył. Tego. Warto było sprawdzić, co to za nagranie. Dobra. Nie, to był chyba guzik od wyłączania. Tak. Dobra. No i...
No i.
Guzik play, tak? Nie znam się na tym starym sprzęcie.
Włóż kasetę najpierw.
Włożyłam kasetę.
To, to włącz telewizor. Nie, nie masz kasety włożonej, nie włożyłaś jej. Prawym. Włącz telewizor. Dobra, jest dobrze. W... Teraz wyłączyłaś. Teraz włącz.
Ja zawsze miałam z tym problem, wiesz?
Kliknij play u góry po prostu. Jeju.
Masz play?
No gdzieś tu. Kliknij tu, no.
Nie, i oglądamy sobie film.
Ya bundan daha... Ha, buradan dönülür ya. Oğlum burada durabiliriz aslında.
To jest rok dziewięćdziesiąty piąty czy dziewiąty?
One minute later.
Dobra. Idę w takim razie.
Radia nie wyłączam.
Nie tu. Nie. Tu.
My parents' bathroom. Rodziców moich łazienka. Nic się nie zmieniło. Kolejny glow stick. Więcej glow sticków, więcej światła. Można nawet zapalić sobie tutaj, żeby nie trzeba było latać z tymi. Szuflada, a w niej nic. Glow stick. Przyda nam się na strychu glow stick. To możemy już zgasić. Kolejna świeczka.
Kolejna.
Kolejne twoje zdjęcie.
I do drzwi obok. Jej.
Kolejny alarm. Muszę wpisać kod. Ktoś się włamał. Uff. Zobaczę sobie jeszcze te półki, one są jakieś podejrzane. Co? Się postać przez... Dobra, jakiego stracha mi narobił.
Otwórz tam te drzwi, co odblokowałaś.
A tam nic nie było w tej szafce, nie?
Drzwi. To nie jest szafka. Nic widzę.
Teraz widzisz. Czekaj, ja coś widziałam w lustrze, czy mi się wydawało? A nie, to był tylko ten światło odbijające się, dobra. I w wannie. Klucz!
Aparat też jest tutaj.
Polaroid. Jezu. Stracha narobił. No i zostało nam zamknięte te drzwi. E, dobra, użyję może sobie tego całego Polaro.
Polaroida.
Masz jeszcze klucz.
Hmm? Ale do czego ten Polaroid? Bo już nie pamiętam.
Do robienia zdjęć sobie.
A, sobie.
Pokaż mi klucze. Nie pokazujesz mi kluczy. Pod tabem. Pokaż te dwa klucze. Masz dwa klucze w ekwipunku.
No mam.
Mm, jeden jest do łazienki, no to go właśnie użyłaś. Dalej.
A ten do skrytki. Też na, do, na dolnym piętrze. Więc szukaj.
Dobra, szukam. I jeszcze jeden jest. Tylko tak mi scroll działa w myszce.
Nie, masz dwa. Do łazienki i do szafki. Ale czytaj, bo ty dwa razy sprawdzałeś jeden sam klucz. To idź gdzie indziej. Po prostu idź. Tu już byłaś, ten pokój już masz zrobiony. Tutaj szukaj, bo masz klucz do łazienki.
To jest jeszcze druga łazienka chyba.
No tu.
A, pamiętam tą łazienkę nawet. To mnie coś przestraszy na pewno. I pewnie jest klucz tutaj. Ale warto zapalić, tym bardziej, że świeczki płoną wiecznie. Mi się bardzo podoba, to jest na plus w tej grze akurat. Świeczki nie powinny się tak długo, szybko wypalać. Dobra, te drzwi może zamkniemy, bo się kolidują trochę. O nie, już mi się glowstick skończył. Tu gdzieś była latarka w ogóle. To są jakieś baterie z tego co widzę. Nie. Painkillers, czyli przeciwbólowe tabletki. O Jezu. Dobra, ty.
Zawał.
Mam latarkę. Chyba to jest latarka.
Po, pod F. Pod F.
Glowsticka chciałem zgasić. Jest, za kiblem oczywiście. Wiedziałem. Najlepsze miejsce do ukrycia. Migacz.
No i przeczytaj, do czego masz ten klucz.
Wytnę to.
Ja tam nie wiem, ja nie pamiętam. Pod tabem.
Tak, wiem.
Do, do sypialni. Okej, to szukaj sypialni. Pewnie też jest u góry. Wszystkie drzwi tylko u góry ci zostały. Prawym.
Ej, udało mi się. Dobra.
Wow, ile tu mamy rzeczy. Lost. Kameroid.
Klucza nie wzięłaś z szafki.
A, rzeczywiście jest tutaj, no. Raczej do spostrzegawczych nie należy. Ten pokój mamy z głowy na pewno.
A few minutes later.
Masz klucz na strych.
O lol.
Attic to, to strych inaczej.
Mhm.
Strych jest u góry jak coś prawym.
Wiem. Jest, jest.
Idź do końca.
Dobra. Trzeba te wszystkie pudła powywalać. Przeszkadzają strasznie. Jezu, no jak zwykle musiało mi to przykryć to pudełko. Jeszcze. Słyszę jakieś kroki, czy to po prostu skrzynki tak latają? Dobra. To była notatka w ogóle jakaś? Okej. Tu jest klucz kolejny. Jezu! Masakra, ale się przestraszyłam. Ktoś mi zamknął. Nie, na klucz ktoś mi...
Masz klucz.
Klucz na klucz ktoś mi zamknął? Gdzie masz ten attic? Przypomnę. Na końcu był.
Attic to właśnie attic to właśnie ten strych.
Mhm.
Nie ten. Nie ten. Ten. Mm.
Dobra, spadam stąd. Nie lubię tego miejsca. Eee.
Masz klucz do piwnicy.
Chcę się pobawić piłką.
Pobawić piłką. Dobra, idźmy.
Dobra, idźmy w takim razie do piwnicy.
Kliknij po prostu.
A, na górze pisze, dobra.
Mówiłem ci, że na górze pisze.
Co to za pentagramy? A, dobra, pamiętam to miejsce. I e, wcześniej zrobiłam złe zakończenie. Czyli e, zrobiłam zdjęcie po prostu polaroidem tej kuli.
Flashback.
Ocalić, tak? Czyli muszę wejść w to, żeby ocalić ojca.
Tak, tak ci mówi latająca kulka nad pentagramem.
Ale my je zrobimy zdjęcie. A kuku?
Tak, teraz już nigdy nie dowiesz się, co stało się z twoimi rodzicami.
No i to jest zakończenie gry, słuchajcie.
To jest ukryte zakończenie. Jak robisz mu zdjęcie, to jest ukryte zakończenie. Prawdziwe zakończenie to musisz wejść w niego.
To było złe zakończenie, a tym razem postaram się zrobić dobre zakończenie. Więc nie róbmy tego. Dobra. Trzeba ocalić ojca, chyba coś takiego. I musimy w tą kulę tym razem wejść. A co tu z, za schody są w ogóle? A, to jest schody do, na ten. Na wyjście na ogród. E, no i dobra, nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu wejście tutaj. Wow, co to za posągi. Gdzie ja jestem? Co to za psychodela jakaś?
Mogłeś podnieść tą pochodnię.
Tak?
No przecież pokazywało ci, że możesz.
Okej. No.
Nie pamiętam, pod T? No.
Tak, pod T. No i tutaj pamiętam, że trzeba uważać. Trzeba chyba uważać na to, bo gdzieś to jest dziura ukryta. To są okrzyki spadających ludzi stąd. Chyba. Nie no, trochę ponury klimat. Bez przesady. Pewnie gdzieś to można wpaść. Kolejna dziura.
W ogóle ta kula wyglądała, jakbyśmy mieli się przenieść w inną czasoprzestrzeń jakąś. Inny wymiar. No i rzeczywiście to jest zupełnie inne miejsce niż... Jejku, jakaś głowa czyjaś. Głowa ojca. I find my father, czyli że znalazł ojca, tak?
Nie.
Chodzi o to, że planuje odszukać ojca, bo jeszcze go nie znalazł.
I tłumacz.
Mm.